Halo, witamy, jestem Marcisław, jesteście wy, to jest Rayman Revolution. Tam na górze z dopiskiem dwa, tutaj na grze nie. Ostatnio zdobyliśmy drugą maskę, teraz jakby mi powiedzieli.
Rayman, there are more and more pirates. Clark might be able to help you.
A gdzie on jest?
Hurry along and join him. He's waiting for you next to the Skull's Cave.
To bardzo się dobrze składa, bo mam pojęcie, gdzie to jest. E, no, w Whale Bay musimy się tylko troszeczkę cofnąć i będzie Skull Cave. Mógłbym tam się dostać na piechotę, bo to nie jest aż tak daleko, ale zgubię się po drodze. Tędy jest z powrotem. Hmm. Hej, jeżeli dobrze mi się wydaje, to tak, tu jest sanktuarium, ale wcześniej był jeszcze drugi widelec, znaczy rozwidlenie i tam było do Whale Bay, a tu jest do Skull Cave. No, ja to się znam na tych giereczkach. Cholera. A, dlatego Skull Cave, bo tutaj jest taka duża skull, a obok jest cave. Nie dolecę. Wróciłbym się w sumie, ta, tak zrobimy, wrócę się na górę do tej, do Lin. Zobaczę, czy mogę kupić sobie jakieś fajne ulepszenie, jak, nie wiem, szybsze lewitowanie, bo ta lewitancja jest super wolna, jaka ona jest kurde słaba. W porównaniu do dwudeowych Raymanów to jest słaba. Nie mam pojęcia jak w trójce. Nigdy nie grałem w trójkę dłużej niż w demko. A dobra, to jest bramka, się zastanawiałem, co on się tak świeci. Hej, teraz tak... To gdzieś był Kamul.
Jest dobrze powiedziane gdzie. A, dobra, dobra jest. Tylko czy to było tutaj? Tutaj chyba są tylko minigierki.
Well done, Rayman. You freed enough familiar spirits. I can open a new door for you.
Szkoda, że nie chcę, co nie? No to po polskiemu, waterski. Proszę sobie darować te niewybredne żarty o premierze. Gdzieś tu, a może to w lesie na początku było? To mi trochę utrudnia zadanie, ale niech będzie. Chyba da się teleportować. A no tak, przecież da się teleportować przez sam środek.
Rayman, there are more and more pirates. Clark might be able to help you.
A wiem, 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 wiem.
Hurry along and join him. He's waiting for you next to the skull.
Okej, tak to nie działa. Czyli Canopy, Menhir Hill,
Clark's waiting for you next to the Skull's cave.
Dinosaur Plain, Menhir Hill.
Clark's waiting for you.
O dziwo, nie. <laughs> Nie, dobra, nie, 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 to teleportem. Ten co taki zamilkły się zrobił. Stwierdził, że szkoda szczępić ryja? Zapamiętam.
There are no more masks. There are,
Hmm?
there are no more masks here, but there.
To było gdzieś tu się w bok lazło. Nie! A, tak.
You can use the energy from the yellow lungs To enhance your powers. Use the analog stick to scroll through the list of enhancements. Stop on the one you choose. Check you have enough lums.
Możemy sobie zrobić rebound. Rate of fire. Kamehameha. Fun. Fun is forbidden. Zróbmy sobie Kamehameha na maksa. I rate of fire się podniesie. Nie ma nic dobrego do kupienia. Jest, jest zabawa, ale niestety na zabawę nas jeszcze nie stać. Zabawy jeszcze w grze nie ma. Gra się sama przyznała, że jeszcze nie jest fajna. Widzicie? Nie kłamałem.
There are no more masks here, but there's still some lums left.
Globox House.
Rayman, there are more and more pirates. Clark's might be able to help you. Hurry along and join him. He's waiting for you next to the skull. Clark's waiting.
Będzie dobrze. W sumie teraz widzę, że tam chyba były, było przejście do chaty Globoxa zaraz obok mnie. Nie musiałem używać tego teleportu. Ale to też nie jest aż tak daleko. Na oryginalnym sprzęcie byłoby gorzej, bo wczytywanie. Mm, mm. Jak w ogóle wygląda max załadowana kamcha? Uuu. Co ja mam tu właściwie zrobić? Cofnąć się?
No nie, przecież tutaj nikogo nie było. Hmm. Już chciałem googlać, ale kliknąłem select i tu jest napisane, że czeka na plaży. Czyli nie czeka przy Skull Cave, tylko przy Whale Bay.
Rayman, follow me and I'll open a path to the next mask for you. But watch out! I've heard the pirates are preparing an attack.
Myślałem, że weźmie i nas przerzuci przez tamten, przez tamtą rozpadlinę. Hmm. To w sumie kto? O, jakie toho? A mogę skakać, nieważne. Czy za grazing dostaje się dodatkowe punkty? Ała. Hmm. Wystrzeliłem tym pociskiem. Gro. Nie mam pojęcia, jak można było spojrzeć na ten gameplay i powiedzieć: jestem bardzo szczęśliw, że Rayman przeszedł w trzy D. Chociaż rozumiem koncept, wiem, czemu ktoś stwierdził, że zaprogramuje tą sekcję, mimo że się coś takiego chyba nie powtarza już w ogóle. To jest nawet zabawne, dopóki nie trzeba w to zagrać.
<clears throat> Dużo ich jeszcze. Nawet ta obszarówka w sumie nie jest aż taka fajna. Jak za szybko klik, jak, no jak za szybko wcisnę atak, to on, to on go nie ładuje, tylko po prostu rzuci. Oni się nie kończą, co jest urwał? Nie, nie mogę podejść. Jestem utrzymany w tej jednej wertykalnej, horyzontalnej linii. I chyba się kończą. Są tylko trzy linie, były wcześniej cztery. Jezu, jaka nuda.
Hmm. Czemu ten ładowany pocisk zadaje im tyle samo obrażeń co normalny? Jacy oni są helciaści, co jest z nimi nie tak? I w sumie czy to miał być żart? Tam w oryginalnej francuskiej wersji mówił, że tam Pirates Invaders czy coś tam, że mamy parodię Space Invadera. To by nawet miało sens. Okej. Echoing Caves, Pirate Factory i Lava Sanctuary. A co jest tutaj? A, to jest nasz trzeci hub.
Good! You're getting closer to the third mask. I'll explain how to find it. First, go inside the factory by deactivating both its generators.
Hmm.
Then you must find the entrance to the lava sanctuary. The mask is hidden inside. There's a balloon which will take you to the first generator. Did you see it?
Nie, nie widziałem. Poza tym zapomnę to do następnego odcinka. Czemu są dwa? A mogę się teleportować do obu poprzednich hubów. To trochę zabiera miejsce.
Z drugiej strony, whatever. Co jest tam? Przylazłem stędy. A da się iść wtędy? Da się iść wtędy. Tutaj nam rozbije przejście ziomuś. Hot air balloon. Aha. Zapeszę jeszcze raz, że ja to jed- jednak jestem bystry. No, teraz czerwono z koszuli mają dużo mniej życia. Ej, te literki się mienią kolorami. Wow. A, balon. Doceniam to, że jak grę remasterowali, bo to jest w zasadzie remaster. Jak ją remasterowali, to zrobili jej ten open world, bo mapa wyboru poziomów wcale nie była ładna w dwójce. W porównaniu do jedynkowej jest okropnie biedna. Ale open world jest taki sam jak mapa, czyli okropnie <laughs> biedny.
Meanwhile, the pirate prison ship, slaves now on board, thirty-three thousand five hundred twenty-four.
What is it?
A to on był.
You idiotic fool! Go get him and bring him back to me, dead or alive.
Znowu statek. A. Dało się pominąć tą klatkę? Chyba nie, ale w sumie jestem w stanie żyć z tym, że, że wyzwanie było nikłe.
O. Szybowanie. Co? Dlaczego mi się zrespił prosto na ryju? Okej, to było wyzwanie. Ale on ma po ciulu hitbox. What? <laughs> Nie widzę, gdzie jestem. Pu, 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 pu. A jeszcze nie zapisujmy, jeszcze kawałeczek. Co jest? Nadal jest ten sam level? Po co mi dali zapis? Z drugiej strony jakby... Nie, nadal dziwne. Udało się, przeskoczyłem. Wow. Czy to czasem nie jest stage z tego... z pudełka gry? Na pudełku The Great Escape jest ten Rayman biegnący po rozpadającym się podejście. Jest trochę inna kolorystyka, tam jest niebiesko, ale jest woda, jest mostek, tylko nie ma tej ściany, obok której latamy. Patrząc na turbulencje produkcyjne, jest szansa, że tak to miało wyglądać wcześniej. Eh? <laughs> Zapomniałem, że mogę machać łapami.
Tupek! Wow! Wow! Brakuje nam jeszcze trzech rumbów. Czemu się patrzył w kompletnie nie tym kierunku? Could you shoot? No, przez jakiś czas po prostu nie rzuca pociskami. Bo nie. Tam można wejść, tu można pójść. Tu nie ma... A tu jest wejście na, wejście na górę, więc może wejdę najpierw tu? Miałem chyba iść na górę. Wiecie co, tutaj zapiszemy i skończymy na dzisiaj, bo ten jest taki dość wpyty odcinek. Więc zobaczymy, co jest w środku i widzimy się w takim razie na tym środku w kolejnym odcinku. Kochani dzieci Boże, na razie.